O, czekaj, jeszcze tutaj włączę też, dobra.
Dobry wieczór Państwu. Mamy dzisiaj sobotka. Godzina dwudziesta trzecia, dwudziesta druga pięćdziesiąt pięć. Witam Rafała.
Witam cię, Krzysztofie.
A gdzie? Andrzej.
Andrzej poszedł na chwilę papierosa zapalić w toalecie, żeby nie dymić tutaj.
Aha. Aha. I powiem tobie i dla was widzowie, że wy, Major, walił się w mordę.
Na filmie żeśmy zobaczyli właśnie.
Na filmie zobaczyli jego, jak dostał w mordę.
Tak. Mhm.
Brawo! Lejcie majora, jak tylko popadło. A ty, majorze, obraziłeś mnie, nazwałeś mnie świnią. Ty sam jesteś świnią ohydną. Bo ja twoje rzeczy nie ukradłem. Twoje rzeczy leżą. I ludzie, Andrzej i reszta mówią, i Rafał, że trzeba spakować worki, złożyć i na strych wynieść. Wynieść na strych z tego powodu, że musi znaleźć się miejsce dla Andrzeja. A żeby on schował swoje rzeczy do szafy, żeby miał dojście do szafy. A twoje rzeczy będą spakowane, zablombowane, zawiązane i będą czekać na ciebie. Ale tobie nie oddam ani nic, z tego powodu, że dla mnie winny jesteś za siedem lat. Za siedem lat, siedem lat mieszkałeś za darmo. siedem lat nic nie pomagałeś. Nawet wtrącasz moją rodzinę. Chcesz wtrącić twoją rodzinę? Proszę bardzo, majorze. Jak ty, chcę ciebie się zapytać cię, jak szanowałeś moją, swoją mamę? Jak szanowałeś swojego tatusia? Nie słuchałeś, chodziłeś, ciebie wychowywała ulica. Chcę tylko się zapytać ciebie, majorze, z czego twoja mama zmarła? Ty mówisz, że na raka. Nie kłam. Nie kłam. Bo na raka ludzie nie umierają, tylko na zawał serca. A wymyśleli eh, lekarze, że ludzie umierają na raka. Nie! Na raka nie umierają. Umierają na zawał serca, majorze. Tak. I powiem, twoja mama Wyjechała z tego do Ameryki, bo nie mogła cierpieć, jak ty nie słuchasz swojej mamy. I chcę cię dalej zapytać się, czy jak mama szła do sklepu, czy ty szedłeś za mamą i przyniosłeś dla swojej mamy, yy, z, pomogłeś przynieść dla swojej mamy zakupy? Na pewno nie. Bo jeżeli mama, by ty pomoga, pomogłeś,